Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony znowu Friki i witam was w kolejnym odcinku NightCore. Sobie zacznijmy od tego, że zaszło parę zmian w moim ekwipunku, więc to jest tak. Sobie Riba zakupiłem, średnio 40 udało mi się wbić, oczywiście zbrojka, tarcza, tak. Udało mi się wbić berka na P, aurę mieszana P to już było, zakupiłem sobie jeszcze zbrojkę już od razu na 48. Przenieśliśmy się do Królestwa Jinno, jak widać. No i co by tu dalej powiedzieć, po prostu chyba będziemy iść po prostu expić na orki teraz i zobaczymy, co będzie dalej. I potem od razu może na 50 którymś levelu do lochu pająków V2 po prostu. Więc okej, już jesteśmy. Jesteśmy już. O Jezus, nie to. Do linii orków, tylko teraz na środek pobiec. Trzeba. Szybko. Potem sobie pójdziemy, kupimy EQ na 79 level. Będziemy musieli sobie kupić, nie wiem, według mnie, choć mamy aurę, to sobie kupimy na przykład Żala. Żala sobie kupimy, bo według mnie jest lepszy. Według mnie dwurękie są lepsze. Nie wiem, czy dobrze idę. Tak. Więc już się zbliżamy. Ok, jesteśmy. Sobie je przywołamy i bijemy. I sprawdźmy, jak to idzie. W ogóle co zrobiłem na... No tu zwierzętom akurat, ale tu. Orkom, orkom, orkom jest czy nie ma, nie ma. No, w ogóle sobie zrobiłem EQ na orki. I wbiłem 42 level, tak a propos, żeby nie było, już mamy 47. Przepraszam za klikanie.
Według mnie dość szybko się spot respi, jak na netka, bo bardzo rzadko na PL na przykład albo na innych serwach się respi <coughs> i trzeba czekać chyba z pół godziny. Dobra, przesadziłem, tak 15-20 minut trzeba czekać. To naprawdę wkurza, jak się śpieszymy albo coś. Nie wiem, na którym levelu sobie pójdziemy do lochu V2. Może na 55. No, szybciej się respi. Przepraszam, nie mam zamiaru tutaj stać tak chodź, ponieważ czasu nie mam. A już nagrywamy 4 minuty. No okej, bijemy znów. Już mamy 50 level. Dość szybko exp leci. Według mnie. I czekamy na następnego spota. Niektórzy nie idą tu, tylko idą na jakieś tam odludzie czy coś. Ponieważ mówią, że jest więcej mobków. Według mnie najwięcej jest tutaj. Nie wiem, czy wy się z tym zgadzacie. Ale no dla tych, którzy grali w netka, no to chyba każdy wie, że tutaj jest więcej mobów. A jak tu leci exp? No, tu nawet spoko leci. Kwiatka nam jest niepotrzebny, potrzebny by było, jakbyśmy grali w PL. Ja daję zawsze do, nie wiem czemu, ale do ataku, a potem do obrony. Według mnie to się tak nie śpieszy do obrony i tu można zaczekać, bo jak bijesz więcej, to szybciej ich rozwalić, mniej wezmą oczywiście. Więc dobra. Nextimy dalej.
Zęby orka nam są niepotrzebne. 55 level. Wiecie co? Idziemy do świątyni. Może tam szybciej expo leci. Okej, jesteśmy w świątyni. Więc się udajmy na big spot, jak ja to mówię. O, tylko rozwalmy tych już, jak tutaj no tak stoją ładnie, no to co się będzie mógł? O Jezu, HP nie mam. Bug. Taki bug, że się HP nie ma. Jak się przeteleportuje oczywiście. Musiał nas złapać. Ale to nic takiego strasznego. Nawet bez tego sobie damy radę chyba. I lecimy dalej. I bijemy. Bijemy ten level, co teraz nam wejdzie. I pójdziemy do miasta, sobie zakupimy już Ekuna. 75 level. Przepraszam. I tyle chyba. Albo. Bo widzę, że mam 99%. Polećmy jeszcze tu i rozwalmy ich wolno stąd. Do ataku. I tak. Oczywiście. Ojejku, trzeba czekać. No teraz musimy kończyć. Dobra, kij. Ten limit mnie wkurza, będę musiał poprosić YouTube'a. Ja nie jestem taki, że chcę od razu zarabiać na YouTubie. Ja po prostu to kręcę dla fanu. Mi się to podoba. Interesuję się komputerami, filmami i tak dalej, i tak dalej, więc Po prostu to jest moja pasja, a nie zarobek. Jak będę chciał zarabiać, jak będę potrzebował jakiegoś dofinansowania, że tak powiem, albo coś, no to jasne, wtedy tak, ale na razie nie, na razie dla fanu. Na razie muszę zdobyć też widzów, nie widzów i tak dalej, więc dobra, rozwalamy ten spocik i się żegnamy. Bo już mamy już 9 minut nagrywamy i pół, więc nie wiem, czy zdążę nawet. Dobra, ludziska, no to do zobaczenia w następnym odcinku. Z tej strony Friki600, narka.